Dzień dobry, z tej strony Pocket i witam was w Zagrajmy Ben 10 to the Rescue. Tetrax porwał Gwen i zamieniamy się w szybciora, ale fabuła jest taka, że ukradł nam Omnitrix. Więc jakim cudem właśnie zamieniamy się w obcych? I spacja to nasz atak, skok. Chociaż to nie wygląda, żebyśmy w ogóle skakali. I po prostu zwykłe poruszanie. Z to boost atak. Okej, mamy Omnitrix. O. Phew. O rany. Ci to są najgorsi. No dalej. O, zdrowie. To jedna z tych gier z klasycznego Bena wyszukiwarkowych, co lubiłem zawsze sobie pograć. Przeszedłem chyba z 2-3 razy. Przez to, że jeden poziom potrafi być mylący. O, i dodatkowe życie. I teraz wyruszamy do statka Vilgaxa. O. I nasz wróg. No dalej. Tetrax. Co jest z tobą? Prawie na miejscu. O. Ej, wizjer szybciora jest zielony. To jeszcze nie Omniverse. Nawet Omniverse miał zielony. W Ink tak mu zrobili. Ale nie wydaje mi się, żeby był tam w całym serialu. O! No, pięknie. Uzdrowiony. Okej. Zdrowie.
No dalej. W serialu nie były tak wkurzające te drony, albo protektorze Overge. Okej, czy jesteśmy w końcu na miejscu? O, super! I statek Vilgaxa. Nie, jego ruiny. Szara materia. Naprawdę, jak w tej grze niby fabularnie, oryginalnie, tutaj się w fabule zmieniamy w obcych bez Omnitrixa? Jak? Jak mamy Omnitrix dosłownie na sobie? Teraz po prostu mamy grę logiczną. Plus to chyba po raz pierwszy, kiedy gramy w jakiejś grze takiej szarą materią. I to nie jest Ben 10 Battle Ready. Okej. I voila. No dalej. Vilgax używa ziemskiej klawiatury. Nie pomyślałbym, że naprawdę lubi takie rzeczy. Okej, podepnę ten korek tutaj. I ten korek tutaj. Intelekt godny Galvana. Podłączamy jedynie właściwe korki. Na serio. Nic dziwnego, że statek Vilgaxa na co chwila eksploduje. Gość nie może zapłacić za właściwe korki. Okidoki. I to chyba ostatnie. Nie, jeszcze jeden. One up.
Okej. I szybko to właśnie idzie. Idzie szybciej niż kiedyś mi to szło. Przez tę energię, która ciągle tutaj skacze i o rany, ile wy tego tutaj zrobiliście dla szarej materii. A tak, to jest ten fragment, co mnie wkurza. Okej. Nieźle. No wypuśćcie mnie stąd. Kto projektuje te statki kosmiczne? Okej. Teraz ten tutaj. Na serio. Kosmiczna technologia. Taka niezawodna i dopracowana. Cieszę się, że mam dodatkowe życie tutaj. W złe miejsce poszedłem. Przynajmniej wiemy, że szara materia nie jest elektrycznością odporna. No serio. Nieźle. Dajmy sobie ułatwienie. Nie mieć jednego korka po prostu w tamtym miejscu.
I voila. Gwen! O, rany! On chce nas stopić. Czas na dzikiego pyska, co może tutaj jak pajęczarz po ścianach chodzić. I to jest co mnie jego umiejętność. Okej, Tetrax. Myślałem, że jesteśmy przyjaciółmi. Co jest z tobą? Czemu mnie nagle zdradziłeś? Kto ci zapłacił? Nie przywrócisz tak Petropii. Tetrax, stary druhu. Zostaw mnie w spokoju. Naprawdę dawno nie grałem w tą grę. I od kiedy statku Vilgaxa są... O nie! To było brutalne. To dalej jest statek Vilgaxa z tyloma kamieniami. Po co po dodatkowe życie szedłem? Tak, to jest segment, który mnie często zabijał. Nie dlatego, że go nie potrafię, dlatego, że potrafi mylić. Myślisz, że jesteś bezpieczny? A tu jednak nie. O, i teraz tutaj są platformy, które się topią. Jakim cudem? Nie mam pojęcia. Tetrax! Próbujemy uciec przecież przed śmiercią. Dobra, ucieknę tędy. Uff, mistrz parkura wrócił.
Tak. Kiedy klasyczny Dziki Opys dostał jedynie tą kiepską grę na tą konsolę od Hasbro, to prawdziwa rozgrywka jego była niestety w tej grze. No dalej. No dalej. Przynajmniej dostałem bonus. Co? Super, uciekliśmy. Dziadek, moment, czemu nam nie pomogłaś w ogóle? Uciekamy, uciekamy. Dobra, smyki. Czas, żebyś Ben diamentowo go rozgramił. O. Okej. Co jest grane z tą grą? Ta gra najwyraźniej niedobrze sobie radzi. Okej, ta gra najwyraźniej niedobrze sobie radzi w tej sytuacji. Nie ocali jej najwyraźniej za dobrze. Przynajmniej jakkolwiek działa. Co naprawdę smutne. To jest naprawdę nie tak, to zapamiętałem. Serio? Muszę ci trafić 3 razy. Gdyby Cartoon Network nie usunęło gier flashowych, to byłoby lepiej. Wiem, że ta technologia nie jest już obsługiwana, ale naprawdę wielki ich katalog teraz może być też uszkodzonym. Okej. Co teraz? Runda druga. To dopiero pierwsza. I gdzie jest cała muzyka? Tam jakąś muzykę pewnie w tle, ale o rany.
Okej, to jest naprawdę kiepska rozgrywka. Cała zabawa po prostu zniknęła. Jak widzicie, nie mogę tego przejść właśnie przez to. Więc dam wam po prostu jakieś zakończenie tego, które... Pokażę wam po prostu zakończenie tej gry, bo nie mogę tego przejść dalej. Jeżeli wam film się spodobał, to możecie zobaczyć, życzę wyczekiwać następnych i życzę wam miłego dnia. Na razie, cześć. Pa, pa.